Ale się dobrze śpi. A, no trzeba wstać do roboty. Stary dzwoni, odbieram. Hej, dzieciaku, nadal śpisz, mówiłem, żebyś przyszedł tu rano. Sorry, stary, zaspałem, no. Przestań być tak... Przestań być jak leniwiec i przyjdź spotkać się ze mną pod moją starą restauracją. Dzisiaj jest dla ciebie ważny dzień. Rozłącz się, dobra. Chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że to nowa seria na kanale, więc jak chcecie zobaczyć więcej Kebab Chefs, to zostawcie łapkę w górę i suba. Dzięki. A teraz lecimy dalej z filmem. Tutaj jesteś, synu, pewnie zastanawiasz się, dlaczego cię tu wezwałem. No zastanawiam się. Nadszedł czas. Zamknij się. Nadszedł czas, abyś stanął na własne, na własne nogi. Jestem tutaj, aby wprowadzić cię w nasze rodzinne dzieci, dziedzictwo. Z tą, z tym restauracją? I pomóc ci zrobić pierwszy krok w drodze do zostania najlepszym szefem kuchni w mieście. Widzę, że się niecierpliwisz. Ach, te nowe pokolenia. Dobrze, proszę, weź ten klucz i czyń honory. Dawaj kluczyki. Dzięki. Mogę włączyć. No, tylko, tylko troszkę ten bałagan. Nie jest jakiś wielki, spokojnie. Sprząta się. Dawaj te śmieci. Kto to, to jest człowieku? Nie wiem. Kto to tak zostawił? Psz, Jezu. Jakieś pudełka, co to jakieś... Hmm, Okej. Wyczyść brud na podłogach i ścianach. A jak on to zrobić? A? Czemu ja mogę sprzątacza sobie wziąć? Dobra, co teraz? Dobra robota, to naprawdę dobry początek. Ważne jest, aby utrzymać czystość w miejscu pracy. Teraz naprawmy te zniszczone ściany i podłogi. Hmm, jak się nazywał ten sklep internetowy, o którym rozmawialiśmy? Nie wiem, Leroy Merlin? Nie wiem. Sklep budowlany. Yy, to. Powierzchnię. Czemu to? A mogę sobie coś tam? Nie mogę tego zrobić, no ty. Opa. To takie łatwe w prawdziwym życiu było. Yy, sekcja podłóg. Darmowe oczywiście. Mogę sobie... Mogę, dobra. Dawaj. Elegancko, lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. Teraz pozbądźmy się tych zniszczonych mebli. Yy, C. Opa. Sprzedaj. Aha, za zero. Co jeszcze? A, to.
Coraz lepiej, prawda? Teraz mamy przestrzeń, którą możemy wypełnić nowymi meblami. Otwórz jeszcze raz ten sklep, dobrze? Dobra. Umieść stoły. Te tańsze sobie dam, czemu nie? Opa, dobra. Gdzie? Tako jeden. To drugi, dobra. Będziesz też potrzebować zlewozmywaka oraz przestrzennego blatu. Ważna jest przestrzeń do pracy. Przejdź do sekcji lad. Gdzie są lady? Dobra, tu. Mogę to? Nie mogę, to chcę to. I co, to sobie mam postawić? Włącz łączenie. O. Idealnie. Stanowiska. Blok do krojenia. Pięć stów za takie coś? Dobrze, prawie, prawie gotowe. Teraz do rozpoczęcia potrzebujemy tylko kilku narzędzi kuchennych. Musisz odebrać paczkę z marketu. Właściciel sklepu ją przygotował i czeka na ciebie. Znam go od dzieciństwa, jest bardzo miły. Będziesz, będziesz odwiedzał jego sklep bardzo często. No to spoko. Co jeszcze muszę robić? Iść do marketu. Gdzie jest market? Który market? A ten market. Dobra. O, musisz być nowym szefem kuchni. Twój tata był świetnym kucharzem. Bardzo się cieszę, że to miejsce wraca do normy. Oto produkty, o które prosił twój tata. Zawsze możesz odwiedzić mój sklep, jeśli czegoś potrzebujesz. Jakaś mała paczuszka. Dobra, dawaj to. Wyjmij z pudełka. Opa. Co może to ci postawię tutaj? A to co to? Szpikulec do szaszłyków. Gdzie to sobie mogę? Dobra, nie wiem. Worek. Wungiel. Dobra, weź, zamykaj to. Te szpikulce, nie wiem po co mi są na razie. Otwórz tablet. Otwórz menu restauracji. Które, co to? Opa. Ja by pominąć. Przejdź do strony menu. Nie chcę mi tego czytać. Na razie. Dodaj kilka przepisów. No to jeden mam chyba na razie, co? Zamknij tablet. O.
Idź do warzywniaka. A ten stary by mi pomógł, a nie tam stoi, no. Przydałby się do czegoś. Ja wiem, że starość nie radość, no ale bez przesady, ile on ma lat? Pomidor do koszyka, gdzie jest pomidor? Tu. Podczas trwania samouczka, daj pietruszkę do koszyka. Coś jeszcze? No, już. Dawaj. Wróć do restauracji. Wracam. Co teraz? Odwiedź rzeźnika. Butcher shop. Dawaj. Jeden. Dwie stówy za taki ten. Jeden kloc. To drogo. Coś. Nie wiem. Dobra. Pomidor. Ile tych pomidorów kupiłem? Ale banger leci w tym radiu. A teraz chcę się gotować. Dobra. A, powiem ten już gotować, dobra. A ja mam ten? O, mam. A, i, i to, i to muszę, dobra. Mogę? Dobra, trzy gramy. Wysyp węgiel. Rozpałkę. To. I pal się. Połóż plaster. Kładę. Połóż, po, połóż pomidora. Taka pomidora mamy położyć? No i dobra. Rzeka jeszcze jedna strona, tylko to będzie gotowa. To jest ten. Wezmę już talerz. Przyda się. Hop. Spalił się? Chyba nie, dobra. Gotujemy, ale będzie... Ale będzie dobre. A ten pomidor się nie pali? Dobra. Dobra. Weź talerz. Ja już wziąłem talerz, to zepsułem ten. Dołóż do... A, bo ja tu mam przepis, no właśnie, zapomniałem. Gryl pomidor, pokrój pomidor. Co, co mam z tym zrobić? To jest. Ja to muszę pokroić ten pomidor.
Dobra. Plasterki pomidora, plasterki pietruszki. Weź kawałek. Dobra. Podaj. Aj, prawie czemu dziewięćdziesiąt sześć? Szukali mnie. A ty co? Ale zapłacisz, myślę, co? I co, już ten? Mogę to otworzyć? Sobie mogę otworzyć restaurację, czy nie? Mogę, dobra, dawaj. O, zapłaciłeś, dobra. Zmywanie, nie obchodź mnie zmywanie na razie. A to ja może doprawię sobie to już. Dobra. Wyczyść brudne talerze, no Jezu. Czekaj, jak ja mam to umyć? Wash, dobra. Co to było? Jakiś dźwięk. No to ja już otworzyłem, spokojnie. Już wiem, jak się to robi. Jakaś zmywarka by się przydała, żeby to się automatycznie robiło. Jest jakaś zmywara tutaj? Coś tego? Nie chyba. Albo nie ma tego, uje la la. Pomidor. Za szybko się skończyło, no. Właśnie ile tych kawałków, nie to. Być. Ile tych kawałków pietruszki tu było? Dwa. No właśnie. No co tam już się pobrudziło? Zaraz się spali, to może lepiej tam... Dobra, lecę szybko. No. Możesz? O, i się spaliło, babo, przez ciebie. Masz, babo, placek. Dobra. Dobrze? Dobra, jest. Masz. Dwa dziewięćdziesiąt sześć. Dobra, no nie wiem. Oszukane to jakieś jest, szczerze. Co się tak drzesz? No to ja chyba muszę... Albo... Dobra, pozmywam na razie. Zmywaj to. Dobra. Dawaj pieniądze.
Jest takie sto czterdzieści za jedno takie ten, to w sumie sporo. A tu co się stało? No. Koniec. Dobra, ja bym szczerze C to dał bardziej tak tu w sumie. Okej, dobra. Jeśli skończy, posprzątaj restaurację, a następnie ją zamknij. No to mam wszystko ten. Czy to muszę? Usuń. O, o nie, co się dzieje? No nie, no mi się tak nie chce tego codziennie zmywać, no ludzie. Da się jakoś szybciej tego, czy coś? Wszystko? A to się tak pali tutaj. <laughs> Nie wiem, czy tak powinno być. Dobra, na chatę. Idę spać. Oj, no na minus. Automatyczne zarobki. Plus minus dwieście. Aha. Czemu dwie gwiazdki dostałem? Dobra, nowy dzień. Ja raz to zapisałem. O, frytki jakieś ten. Gdzie? Gdzie są frytki? To na pewno daj mi. Menu. Jest menu. Gdzie są te frytki? Tu no nie ma ich. Nie no, frytek nie ma. Ej, dobra, autentycznie tych frytek tu nie ma. Gdzie one? Pizza aż. Gdzie są frytki? A tu są frytki, czy nie wiem, jak odblokowane. Aha, no to nie wiem, dobra. Co tu mam? To mam, dobra. Dawaj, lecimy dalej. O, co jakiś mężczyzna przystojny przyszedł. Patrzcie, co my tu mamy. Niedaleko pada jabłko od jabłoni, prawda? Możliwe. Wiedziałem już, jak to miejsce powstawało i upadło. Upadało. Musisz być potomkiem tego słynnego kucharzyny. Miejmy nadzieję, że nie będziesz kolejnym rozczarowaniem. Hehe. Co ty mi mojego tatę obrażasz? Jak śmiesz. Mam nadzieję, że zrozumiesz delikatną naturę tej branży, dzieciaku. To kulinarna dżungla. Przetrwają tylko najsilniejsi. Zobaczymy, czy podołasz temu wyzwaniu. Jeśli jednak kiedykolwiek postanowisz stanąć mi na drodze, gorzko tego pożałujesz. Dokładnie tak skończyli niegdyś popularni kucharze w tym mieście. Powodzenia, nowicjuszu. Chyba coś ci się przypala w kuchni. Ja się nie, nie otworzyłem. Spadaj. Dobra. Czyli oszukali mnie na te frytki na razie widzę. Ale dobra.
O, taka muza. Może głośniej trochę? Gdzie to? Dźwięk. Grafika. Coś tutaj. Włączę sobie na ten. Na wysokie wszystko. Dawaj. Oho. Dobra jest. Dobra, jak teraz to wygląda? Czy ja wiem, czy to się jakkolwiek w ogóle zmieniło? To, a tu jest węgiel jeszcze. To, to mogę, to tym, a bo ten. Nie mam tego. Mięsa. O lala. Trzeba kupić. To dwa od razu kupię, żeby więcej było może. Przydałoby się. To jedno tu. A jedno tu. Dobra. Trój to. Teraz to było to. Dobra. Sól. I się gotuj tu. Ty, ja dobry jestem już, już pamiętam, dobra. Czaję, co się dzieje, wiem o co chodzi, dobry. Co nie leci znowu? To może być. Ty, pali się! O ty w mordę. No i dobra. Szybko poszło. Już spalone. Dobra, niech się nie zorientuje. Tylko będzie po prostu lepsze, lepsze będzie, no. Bardziej przypieczone. No jak no. Dobre jest, co wy gadacie. Dobra. Dawaj, przystojniaku. Oceń moje jedzenie, dawaj. Jedz. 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 Oceń, dobra? Gadaj. Mów. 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 Dobra, smakuje ci? No, ja myślę. Zapraszamy, o, dzień dobry, zapraszam. A pani też by chciała może do mnie przyjść tutaj? O, zapraszam, tak, tak, ten tytuł, tak, dobrze. Coś jeszcze potrzebuję kupić? O, proszę bardzo. Pieniążki, dziękuję bardzo.
Tu się, się robi się. O, nowy poziom restauracji. Ty, bo to się kończy już. Zjadłeś? To co ja mogę jeszcze? To mam zrobione. O. Rachuneczek dla pana, proszę bardzo, dziękuję. Mogę sobie... O, to jest sklep budowlany, coś mam. Uuu, hu, hu. No na razie nie. Co się stało? A, to chyba jest dźwięk, że się skończyło. Bo było jedno, przyszła baba, wzięła. Że zażarpa wszystko sama. O nie, nie chcę miski. O, skończył się ten. Dobra. No już, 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 zaraz będzie. Coś się robi, dobrze. Tutaj, dzięki. Trochę dam radę zmyć chyba. Idealnie. I hop, pomidorki. Macie, pa, oj, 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 panie, już hamuj się, już jest, proszę bardzo. Już, jedźcie, jedźcie. Może więcej stołów by się tu przydało, szczerze. Tutaj jeszcze jeden może. Gdzieś tak tu właśnie. Jeden taki albo dwa takie większe. Też się przydadzą. O, tu. Coś takiego. Może to trochę odsunąć. O. No, zmienia się, dobra. Ale pieniążków. Ale teraz to zmywać trzeba, Jezu. Nie mogę zatrudnić ludzi tutaj? Personel. Przy pomocy Tony. Co Tony? Co to Tony? Nie znam typa, dobra. Już tyle, dobra. Już chyba nikt nie przyjdzie. No, dzień się skończył. Jeszcze ty tutaj. Czemu ty się sama usiadłaś do tego? Nie, no to trzeba... Jezu, dobra. Masz. Tutaj wszystko dobrze. T T T, nie wiem.
Kloset. Wszystko? Chyba wszystko, dobra. Co chciałem je zamknąć tam? Spać do domu. Pokaż, ile zarobiłem. Wow. Gdzie jestem? Dobra, tu. Ale łóżko mam dobre, szczerze. Idzie się na nim wyspać na pewno. Uuu. Ale zarobeczki trzy. Nowy dzień. Gra zapisana, nowy przepis. No i co? Będzie teraz ten przepis? Nie ma tego przepisu. No co jest? Czemu? Pokazuje, że jest przepis, a przepisu nie ma. No, tak nie powinno być. No dobra, ale to w następnym odcinku. Jak chcecie zobaczyć kolejny odcinek, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie w komentarzach, czy chcecie. Jak chcecie mi napisać... O, ale fajny wideo w ogóle. <laughs> Napiszcie jakieś wskazówki, jak coś pominąłem, czy coś tam lepiej mogę zrobić, to piszcie komentarze. No i nie wiem. Siema.